Cześć! Zapraszam Was do mojej przydomowej pracowni plastycznej. Prowadzę tu warsztaty i zajęcia plastyczne dla dzieci i młodzieży. Wczoraj dużo się tu działo. Razem z dziećmi w wieku od pięciu do trzynastu lat poznaliśmy tradycyjną turecką technikę ozdabiania papieru ebru. Polega ona na zanurzaniu kartki papieru w wodzie, którą wcześniej zakrapiamy farbą. Za pomocą patyczka lub innego narzędzia możemy rysować po wodzie, tworząc różne wzory, na przykład marmurkowy. Warto dodać, że tą technikę możemy wykorzystać nie tylko zdobiąc papier, ale również drewno, szkło czy tkaninę. Malując w ten sposób, można starać się stworzyć misternie ułożony wzór. Jednak ja osobiście wolę te nieco przypadkowe, graficzne i wyraziste kompozycje. Spójrzcie tylko, jak prace dzieci wyglądałyby jako plakat, print, abażur lampy, okładka notesu czy grafika na torbie. Prawda, że wyglądają jak prace profesjonalnych artystów? A przypomnę, że stworzyły je dzieci w wieku od pięciu lat. Ekspresja w tworzeniu jest bardzo ważną umiejętnością, dzięki której możemy stworzyć niepowtarzalne i mocne wizualnie projekty. Warto pozbyć się lęku przed brakiem kontroli w procesie tworzenia, ponieważ to właśnie ta nutka szaleństwa pozwala nam odkryć nieznane dotąd obszary. Dlatego zachęcam do tego typu plastycznej zabawy. Myślę, że jest to wartościowe urozmaicenie studyjnej pracy. Przyglądając się pracom dzieci, można pobudzić swoją wyobraźnię. Dajcie znać, co udało Wam się zauważyć w pracach dzieci. Mi niektóre kształty przypominają na przykład zwierzęta. Dopatrzyłam się na przykład ptaka albo konia, oka. <laughs> Więc zostawiam Was i miłego oglądania. Do usłyszenia.